Siemano widzowie, tutaj Dave, Paserloka z nami nie ma. Jak widzicie, ładuje się świat. Za chwilę wam powiem, jaki świat, ale przed tym obejrzcie poprzedni filmik. Nie powiem wam, co znalazłem, ale było tego mega dużo. Więc obejrzcie, szczerze zachęcam do obejrzenia poprzedniego filmiku i powiedzcie swoim znajomym o naszym kanale, ale nie aby wpisali nazwę kanału, tylko nazwę danego filmu. To wtedy wyświetli się. Dobra. To... Aha, przepaliło mi się. Mimo że... No, w końcu. 28 węgla. No, mogło być więcej, szczerze mówiąc. Jeśli pamiętacie, to to było tu. A tam jest nos. Więc teraz mamy kraftowanie. Teraz będzie pora craftnicza. Bo zbieram sobie trochę kobla. Dobra, no to zbieram. Może znajdę żelazo. Kamiennym chociaż szybciej się kopie. Nie tyle co tamtym drewnianym. Na szczęście go już z nami nie ma. Poleciał do drewnianego nieba. Bo był dobrym kilofem, ale nie tak dobrym, aby mi służyć. Okej. Ja dźwięk miałem wyciszony. Boję się, że gdzieś tutaj jest Enderman. Aby moby się nie rozpiły. Oświetlamy sobie teren. Bo ja wszystkie pochodnie na to zmarnowałem. Nie myślę czasem. No. Aby zrobić białą, potrzebuję biały barwnik. Żeby szarą, szary barwnik. Dobra. Kostka nożna by się przydała teraz. Oraz coś do jedzenia. Dobra, mam same takie lepsze rzeczy, to... Dobra, czy to jest żwir? Tak, to spróbuję wydrobić sobie krzemień. Można tak wydrobić krzemień. Dobra, z tym już nie próbuję.
Dobra, to może tu. Dobra. Uuu, dwa. Nie gadaj się. No. Wkurzyło mnie. Wkurzył mnie świat, na którym żyję. Stół łuczniarski. Nie wiem, czy opłaca mi się już to robić. Piasku już nie mam. Mogę 8 strzałów zrobić. Dobra. Patrzymy, czy dalej jest noc. Tak. Niestety. Ale musimy to tak przeżyć. Dobra, pokopię sobie tak szerzej. Błagam, abym nie trafił na cave'a dużego. Bo ja wolę używać moich takich małych tuneli niż cave'ów. Dobra. Kopiemy. Wam zastopuję tę chwilę, abyście nie musieli się męczyć. Więc widzimy się, jak będzie dzień. Dobra, już jest dzień, bo sprawdziłem, tyle wykopałem. Biorę to, co moje, czyli pochodnie, oczywiście. Fajnie jest mieć trzy krzemienie, fajnie i miło. Ale mogę zrobić tylko 8 strzał, tylko z tego powodu, że mam tylko 2 pióra. Tak to bym mógł sobie 12 zrobić. No, to jest. Dobra, zebrałem. Wszystko to są moje już mam. No i wychodzimy. Jak fajnie jest popatrzeć na normalny świat. To sobie tutaj daję. Niepotrzebne rzeczy odkładam. No i od razu lepszy większy porządek. Może się uleczę. Oh my god. Dobra, pozbieram, bo i tak. Teraz wiem, o co tutaj chodziło. Tam, gdzie ja miałem norę, creeper eksplodował. I dobrze, że zwiałem, zombie by mnie za chwilę zaatakował. Prosiek. Chodź do wujka Dave'a.
No mówiłem, chodź. Teraz siebie zamienię. Świat. Dobra, coś zebrałem, a to był tylko zgnilny mięcho. Dobra. To eksplorujemy nasz świat dalej. I napiszcie w komentarzu pod tym filmikiem, czy chcecie oglądać dalej mój survival, czy survival Busterlocka. Busterlock jak będzie, to nagra też odcinek ze swojego. O, domek można by tutaj sobie zrobić, ale ja nie robię domów. Zamierzam przejść. Oh my god! O, drewno. Z chęcią sobie pozbieram. Darmowe drewno, nawet siekiery nie marnowałem. Sorry, zatkałem. Dlatego mam też tak dużo kobla. Pobiegamy sobie. Chciałem tylko się spojrzeć w dół, a nie mieć twarz w dole. Tam. Oh my god! Dwa endermany. Czy to nie za dużo na jednego cave'a? Wiem, u innych youtuberów w jednym cave'ie potrafiło być z 5. Ja gram na trybie łatwym, a nie na hardcore. Ludzie. Dobra, więc czekamy, aż będzie Wi-Fi, bo na razie gramy na danych komórkowych. Wtedy wybierzemy jeden z naszych światów, no i na ten świat wejdziemy. No i wtedy będzie wspólny survival. A wy w komentarzach to wybierzecie. Okej, nawet nie będę pytał. Po prostu sobie pójdę. Czego szukamy, jeśli chcecie się dowiedzieć? Wioski i polany. To może znajdę białą owieczkę. Albo szkieleta, aby wydropił mi kości. To zrobię. To zabarwię szarą wełnę na białą, aby mieć łóżko. To wtedy pójdę do cave'a. No i myślałem, że to drzewo to jest szkielet. Dobra, świni nie chce mi się zabijać, bo mam misję znaleźć fajny cave, ale boję się, że jeśli tam wejdę, to już nie wyjdę. Brawo. Brawo, Dave. A, nie wiedziałem, że gdy wykopie się dirta siekierą, to nie wypadnie.
Co ze mnie za nie mózg. Cały zapas dirta miałem w plecaku, że tak powiem. Dlatego go mi nie wyskoczyło na menu. Okej, góra lodowa. Serio? Nie, tej owcy już nie zabijam. Ale tą białą tak. Łóżko! Chcę mieć łóżko! Dziękuję. Jak będę miał czas, to zrobię sobie szybko łóżko. O, sypki śnieg. Dobrze, że mam buty. Tak to bym... Ej, jestem ciekawy, czy jeśli skoczy się na sypki śnieg, czy nie dostanie się obrażeń od upadku. No bo... Dobra. Pająków tam nie ma. Nie pająków, tylko endermanów. Są świecące jagody i to jest dość duży cave. Są trzy, cztery szkielety, ale nie widzę tam żadnej rudy. No i zombie. A więc może potem zawitamy. Przywitamy się z nimi. Nie zwracaj się uwagi na to. Nie potrzebna mi tamta owca. Dobra, wspinamy się. Nie gorzej, że niektóre z tych bloków to sypki śnieg. Nie zwracaj się na uwagi na dźwięki w tle. Nie mam silk toucha, wiem o tym. Oh my god, ile ja głodu straciłem. Ale ze mnie mózg. Zdechłbym zaraz. Przez to, że szukam wioski. I wioska albo iglo chociaż. Wioska zimowa lub iglo. To dla oznaczenia, gdzie jestem. Nie zwracaj się uwagi na dźwięki w tle. Ja i tak dużo gadam. Żelazo? Czy jeśli tam zejdę, będę bezpieczny? I czy z jednego...
Oj, chyba nie. Ale to jest żelazo, no. Nie. Bo jeśli zdechnę, to nie będę miał żelaza. Żelaza. Więc czy mi się opłaca? Chyba nie. Stresy. Aha, fajny las. Jakbym się tutaj zaraz... O, tam też jest żelazo. To może tam dojdę. O, już widzę, że to gigantyczny cave. Ale duży. Tunel może i wąski, ale wysokość. No, królik czarno-biały. Czyli tak jak kiedyś wyglądała telewizja czarno-biała była. Fajnie, że teraz mamy kolory. Czy tam... No! To miał... Nie, ja nie kopię tego. Tylko szukam wioski albo iglo. Ale wioska by była lepsza w moim przypadku. Tutaj, dobra. Tak, to jest sypki śnieg. Bo mogę do niego wchodzić. Dobra. I okej. No to właśnie stwierdziliśmy fakt, że jeśli wpadnie się do sypkiego śniegu, mając skórzane buty, to nie otrzyma się obrażeń. Albo po prostu ten sam... Nie! No, z takiej wysokości nie otrzyma się... Kto mnie zaatakował? Albo mnie ktoś zaatakował, albo ja nie zauważyłem i spadłem. Szczerze mówiąc, sądzę, że to to drugie. Dobra, no. Szukam wioski, nie będę łaził pod drzewami, tylko na drzewach. Oh my god. Dobra. Wskoczę na to drzewo. Sorry, katar. Dobra, nie udało mi się.
Wystarczy, że wejdę na byle jakie drzewo, a potem wespnę się trochę wyżej. Albo niżej. Nie, ja muszę na tamtej. O, robi się noc. Dobra. Za chwilę skończę filmik. Wiem, ten jest trochę dłuższy niż tamten. Dobra, tutaj kończę mój filmik. Widzimy się później, widzowie. Ale najpierw coś sobie zjem, bo głodny jestem. O, cztery! Nieźle. Naura, widzowie, oglądajcie nasze no i nie zapomnijcie subskrypcji, łapce w górę. Jeśli nie chcecie, to nie musicie, ale dobrze by było. No i nie zapomnijcie powiedzieć waszym kolegom. Pa!